Witam wszystkich z tej strony Maverick, zapraszam was do obejrzenia kolejnego odcinka z gry W W E Supercard. E, no i od razu powiem, dlaczego nie nagrywałem z tej gry przez ostatnie dwa dni, a głównie spowodowało, spowodowane to było tym, że po prostu nie miałem czasu na nagrywanie, dlatego nic się nie pojawiało na kanale, to jest chyba logiczne. I no, myślę, myślę, że wrzucanie filmiku po godzinie dziewiętnastej nie ma sensu, dlatego po prostu przez te dwa dni mm, nic się tutaj na kanale nie pojawiało. No ale dzisiaj, y, odcinek zrobię dłuższy, ponieważ w komentarzach widziałem, że, y, chcieliście, żeby był dłuższy, dlatego zrobię około dwudziestominutowy. Tak, o, tak około dziesięć minut dłuższy, tak, tak to myślę, że będzie dobry. No i dobra, dzisiaj mamy Ring Domination ponownie, no i znowu do wygrania jako główna karta jest Sami Zayn, ponieważ jak dobrze wiecie, w ostatnim mm, Ring Domination był tylko pojedynczy Sami i raczej dla tych osób, które mają te wszystkie WrestleMania Pro, nie byłoby to, e, po prostu ta karta nie miałaby sensu, dlatego znowu widzimy ten event. No i jeżeli jest Sami taki sam, dlatego myślę, że mm, powinien być, e, znowu Miz do wygrania, dlatego myślę, że kolejna Survivor Pro szykuje się, e, do mojej kolekcji. Ale tutaj teraz po-, poszukamy nowego przeciwnika, e, ponieważ chciałbym takiego z poziomu Survivor, żeby łatwiej z nim, e, wygrać, ponieważ wiadomo, tutaj z poziomu WrestleMania, e, no, nasze szanse na zwycięstwo są bardzo niskie, dlatego postaram się, e, tutaj wybrać w miarę łatwego przeciwnika. No i dobra, mamy chale-, kolejnego challengera, tutaj już poziom Survivor, jak widzicie, Night Watcher. Jeszcze na początek tutaj deck, mam nadzieję, że mi tam nie usunie tego kolesia. E, no i co tutaj, widzicie, dwie szare karty, e, Bray Wyatt dołączył do teamu, no i ogólnie to tyle. No niestety mi usunęło, niepotrzebnie wchodziłem, ale dobra, zaraz mi znajdzie kolejnego. Dobra, tutaj szuka, szuka. No niestety będziemy musieli trochę poszukać, ponieważ no szkoda mi trochę tych punktów, ponieważ mam zamiar, e, w tym evencie skoczyć na kartę WrestleMania, dlatego, e, po prostu mam zamiar wygrywać wszystkie walki. No i ogólnie do tego, e, eventu doszedł jakiś, hmm, bardzo mały upgrade, ale doszedł. No i dotyczy on ogólnie, mm, tego, że za wygrany mecz, e, dostajemy trzy możliwości odsłonięcia, e, tych kawałeczków, tak? Czyli nie dwóch, tak jak było to ostatnio, tylko trzech. No nie jest to duża różnica, ale myślę, że powinno to trochę zmienić, ponieważ no, Tak jakby, tak jakby spojrzeć przez taki cały okres grania w ten event, no to ten jeden kawałek trochę zmieni, więc myślę, że to jest duży, no niezbyt duży, ale w miarę jakaś zmiana jest, więc zawsze coś. No tutaj na razie trzy do jednego, ale mam zamiar to szybko zmienić, ponieważ w miarę jeszcze mocne karty mam, więc nie będzie z tym większego problemu. No tutaj przewaga bardzo duża. No i dobra, trzy dwa dla mnie teraz. Zobaczymy teraz, co przeciwnik wyłoży. No i Lesnar. No niestety nie będę miał za-, nie, nie będę miał jak zaatakować Lesnara. Hmm, teraz będzie problem, ale wyłożę, e, tutaj. No teraz nie wiem za bardzo jak zagrać, bo później to będę miał problem z Ceną i będę musiał go zaatakować, jeżeli tamten wyłoży, e, tutaj i tutaj, ja wtedy, to wtedy zaraz zobaczymy. To rzucę tutaj po prostu tą kartę. Tu albo tu. Teraz mam wybór. Hmm. Dobra, tutaj. Zobaczymy, co będzie. No niestety tutaj przegram. Kurde, mogłem tego Wyatta wrzucić, no. No i dobra, będę musiał zaryzykować teraz Danielem Bryanem, który będzie musiał wygrać dla mnie, inaczej przegram. Zaraz zobaczę, która statystyka będzie bardziej mi się opłacała do użycia. Myślę, że ta, no ale tutaj widzę, że szanse nieduże. No jedynie w Tagnesie mogę go pokonać i w speedzie. No i dobra, zobaczymy zaraz, jak to wyjdzie. Zaraz Tagnes był, tak? Dobra. No i udało się na szczęście. I jest pięć cztery w ostatnich sekundach normalnie pojedynku, więc spoko. Udało się, jest super. Dobra, i jak widzicie tutaj wcześniej tam przegrałem jeden meczyk, więc jakoś urwało mi połączenie, dlatego jest cztery kawałki, a nie trzy, ale jest ogólnie trzy kawałki za wygrany pojedynek. I zaraz zobaczymy, jaka karta jest do odsłonięcia, ponieważ mam nadzieję, że jest to Miz. Jak byłby to Miz, to by było zarąbiście do Road to Glory. Brakuje mi już chyba tylko dwóch takich, e, mocniejszych kart i już bym się pozbył wszystkich legend z swojego teamu, więc byłoby fantastycznie, jeżeli chodzi o ten event. Dobra, ja tu może przejdę do, e, pytań, ponieważ przez ostatnie dni trochę ich się nazbierało i zaczęły już się trochę powtarzać, dlatego myślę, że warto by było odpowiedzieć na kilka z nich. No i dobra, zacznę tutaj po kolei od razu, jak mam. Mm. E, Show Off pyta, ile mam lat. Lat mam osiemnaście. No i tyle. E, kolejne pytanie również od niego. Ile lat miałeś, ja-, jak zacząłeś oglądać wrestling?
No to jak zacząłem wrestling, miałem lat trzynaście, bo wrestling oglądam już od lat pięciu, od okolic WrestleMania dwudziestej szóstej. Mm, jaki pas wolę? Pas interkontynentalny czy Stanów Zjednoczonych? Znaczy dla mnie to wielkiej różnicy nie ma, jeżeli chodzi o te pasy, ponieważ no dla mnie są takie same, jedynie mógłbym y, wybierać je pod, pod pretekstem wyglądu. No i tutaj wybrałbym chyba bardziej pas interkontynentalny, ponieważ bardziej mi się on podoba, dlatego wybieram pas interkontynentalny. Dobra, kolejne pytanie i jest to pytanie o mój ulubiony tag team. No moim ulubionym tag teamem to nie wiem za bardzo, kto może być. Obecnie to chyba... Znaczy nie wiem ogólnie, kto jest moim ulubionym tag teamem. Dla mnie właściwie tak nie lubię oglądać za bardzo walk tag teamowych, dlatego mm, za bardzo się na tym nie skupiam. Więc myślę, że... Ale tak ogólnie teraz z tych wszystkich tag teamów, jakie są. Jakie tutaj mamy tag teamy? Los Matadors, Primetime Players. Hmm, nie wiem. Nie wiem ogólnie, jaki jest mój ulubiony tag team, ponieważ no za bardzo tag teamów nie lubię, ponieważ te mecze są dla mnie takie średnie, tak? No poza galami pay-per-view, ponieważ e, tam się trochę dzieje, no ale tak na normalnych tygodniówkach, no to tak średnio. Jeżeli chodzi o to, nie wiem, naprawdę nie wiem, nie odpowiem na razie na te pytanie. E, przejdziemy do kolejnego. E, jakim byłby mój wymarzony tag team? Boże, nie wiem, jaki byłby mój wymarzony tag team, ale jakiś złożony z moich ulubionych zawodników, czyli Deana Ambrose'a, no i kogoś jeszcze. Tylko nie wiem za bardzo, kogo mógłbym w to wrzucić, ponieważ tam... I Dolpha Zigglera, tak, może być. Myślę, że to by było ciekawe połączenie, jeżeli chodzi o, o nich, ponieważ no, są podobni, jeżeli chodzi o masę, wzrost, więc no byłoby fajnie. No tam chyba Bryan ma, znaczy nie wiem, który mógłby mieć większe umiejętności, jeżeli chodzi o ring, no ale obaj są bardzo ciekawymi zawodnikami, jeżeli chodzi o aspekt y, walki, o to, co pokazują na ringu. No dobra, czyli to by, byłby mój wymarzony tag team, Dolph Ziggler i Daniel Bryan. Y, kolejny to: jaka jest twoja ulubiona WrestleMania, którą oglądałem? Ja WrestleMania na żywo, na żywo, podkreślam na żywo, ponieważ jakieś tam WrestleMania poza, poza tam telewizją, znaczy oglądałem dużo WrestleManii, ale na żywo oglądałem WrestleManię trzydziestą i trzydziestą pierwszą.
Mm, no i tak jakby spojrzeć w przeszłość, to chyba najbardziej spodobała mi się WrestleMania trzydziesta. No i chyba tylko z tego względu, ponieważ była to moja pierwsza WrestleMania, którą obejrzałem sobie na żywo, e, więc no. No i po prostu sobie zapamiętam ją chyba najbardziej z tych wszystkich. No i tak, dobra, kolejne pytanie. Jaka jest moja ulubiona gala pay-per-view oprócz e, WrestleManii? No, oprócz WrestleManii moją ulubioną galą jest gala, która już będzie niedługo, w następnym miesiącu. Jest to gala SummerSlam, e, ponieważ jest to jedna z większych gali, jeżeli chodzi o, o W W E, chyba druga poza WrestleManią, więc tak, to jest moja ulubiona gala. Ostatnio również oglądałem ją na żywo. No i wielki squash Johna Cena, którego jeszcze do tej pory nie widziałem, ponieważ walczył on tam z Brockiem Lesnarem. Jak wszyscy dobrze wiemy, w tamtym roku no, streak Undertakera został pokonany, więc no, raczej Cena nie miał szans w tamtej walce, więc nic dziwnego, że, że został tak zesquashowany przez Lesnara, ale dobra, o tym nie, nie mówmy. No to moją ulubioną galą, tak jak powiedziałem, jest SummerSlam. No i ostatnie pytanie, jak na razie do tej pory. Jak masz na imię? Na imię mam Patryk, no już wszyscy wiecie, więc mam nadzieję, że jesteście zadowoleni. No i dobra, to na razie były wszystkie e, pytania. No i przejdźmy tutaj do gry. Co my tutaj mamy? Już chyba dwa meczyki wygrane, więc jest na razie e, spoko, więc zaatakujmy tutaj Rybacka, ponieważ za chwilę zostałby on odcięty przez inną kartę przeciwnika, więc po prostu sobie już tutaj ustawmy taką stuprocentową jedną kartę dla nas. No i następnego zaatakujemy tutaj, tutaj Romana, bo tutaj nagle się pojawił, więc chyba Roman będzie moim następnym celem. Tak, albo nie, po prostu zaatakuję Stona Colda, którego tutaj pokonam spokojnie Rob Van Dammem. No i tutaj Romana będę miał, będę mógł zaatakować z dwóch stron, ponieważ jakby tutaj Stone został zablokowany, to już bym nie mógł nic zrobić. No i tutaj Romanka właśnie zaatakuję sobie z tej strony, chociaż mogłem tam mieć stuprocentową pewność na Big Show'le, ale tutaj Roman niestety ma bardzo małe statystyki, jeżeli chodzi o jego kartę Survivor. Dla mnie to jest bardzo dziwne, no ale, ale niestety tak jest zrobione, więc niestety mamy takiego słabego Romana Survivor. Ale na szczęście jest Roman Survivor Fusion, więc trochę nam to wynagradza. Dobra, tutaj już sporo w miarę odsłonęliśmy, zaraz zobaczymy, kto to może być. Mam nadzieję, że Miz, tak jak wcześniej mówiłem, żeby to było on i by było super. Kolejna karta Survivor by wtedy była. Pro, oczywiście.
No bo pojedyncze na razie mnie nie interesują. Mam już tam około trzydziestu kart. Tak, chyba trzydzieści kart mam Survivor, więc jest to już w miarę dobry wynik. I siedem albo osiem kart Survivor Pro. Mm, zaraz Wam pokażę, e, kolejną kartę, m, która wypadła mi z King of the Ring, którego tutaj na moim kanale niestety nie znajdziecie, ponieważ był, było to w, chyba w środę się skończył i tam wygrałem i zdobyłem dwie karty. Za chwilę Wam pokażę, jakie to były karty. Tutaj po tym meczu właśnie zaraz się skończy i zobaczymy, jakie to właśnie zdobyłem karty. A była to w miarę dobra karta, ponieważ będę mógł sobie ją połączyć, ale na razie nie będę mówił, jaka to jest. Dobra, tutaj Mark Henry przegra, ale szybko zaraz go odbijemy Rob Van Dammem. No i myślę, że zabierzemy sobie za chwilę Setha, ponieważ, e, mam tutaj kim go zniszczyć. A był to jego dawny brat The Shield, Roman Reigns. No i dobra, tutaj żeby mi tylko Setha nie zablokowali, no właśnie mi zablokowali. I nie wiem za bardzo, czy warto go atakować teraz, ponieważ jeżeli mi wypadnie speed na Brayu, no to niestety przegram. Dlatego na razie tutaj sobie odbijemy znowu Ro-, Rob Van Damma, żeby już mieć trzy karty. Już przewaga jest minimalna, ale jest. No i dobra, zobaczymy, co teraz przeciwnik zrobi. No i niestety zablokował mi tutaj, y, tego oto Setha, ale na razie prowadzę jednym punktem, więc dobra, no i wygraliśmy spokojnie, bez problemu, pięć do czterech. Dobra, kolejna wygrana. No i teraz może zobaczymy, może teraz się uda, e, zobaczyć, co mamy do odsłonięcia. Tutaj Ricky i kolejna, no niestety, no i nie, niestety nie. Niestety mam takie szczęście, że chyba będziemy musieli czekać do końca, jeżeli chodzi o, o tę kartę, która nam zrestartuje tablicę. Tutaj Fusion Chamber już, y, Survivor dokładnie przed chwilą się skończyła, więc otworzymy ją na koniec odcinka, żeby tak ładnie zakończyć. Mam nadzieję, że w sposób optymistyczny. No i kartą, która mi właśnie wypadła z, z ostatniego King of the Ring, był Dolph Ziggler, czyli mam kolejną kartę Survivor Pro. Tutaj sobie podładujemy. Może już będę miał maksymalny level. Zaraz zobaczymy. Tutaj kilka kart jeszcze, e, do naładowania Zigglera mam, więc myślę, że może się uda. Jeszcze uncommonów sporo, około siedemnastu, więc zaraz zobaczymy. Dobra, tutaj I kolejne. Tutaj, tutaj Uncommony bardzo dużo doładowują, jeżeli chodzi o te wszystkie karty. Dobra, czterdziesty czwarty level. Mm. Tutaj mam sto na sto trzydzieści kart, więc to jest sporo. No ale po prostu szkoda mi wyrzucać tych, y, super rare i tych innych, ponieważ nie widzę tutaj sensu w tym. Mm, no dobra, to trochę jeszcze pogramy Exhibition, żeby po prostu nabić, y, tutaj w miarę kilka kart dobrych, mam nadzieję. Może nawet trafi się jakaś karta Survivor, ponieważ już dawno takiej nie miałem, więc myślę, że byłaby to bardzo dobra opcja. Dobra, naszym kolejnym przeciwnikiem jest Oliwier, zaraz zobaczymy. Tutaj już sobie Breya wrzuciłem do teamu. E, myślę, że w miarę dobrze się sprawdza, ponieważ no, jest jedną z lepszych Survivorów, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, więc opłaca się go trzymać, jeżeli ktoś go ma, to gratuluję karty, ponieważ no, jest mocny, tak? Widzicie tutaj po statystykach, no na razie zboostowanych. No niestety pierwszy pojedynek od razu porażka, ale nie sądziłem, że mnie dobierze do takiego kolesia mocnego. Niby koleś miał poziom Survivor plus plus, a miał aż dwie karty, no ale nie miał ich naładowanych na sto procent, no i może dlatego gra trochę jest oszukana. No i tutaj Speed Boost, który myślę, że się przyda. Może nie do tego King of the Ring, które teraz, e, rozgrywam, ponieważ myślę, że, e, sobie po prostu je odpuszczę, bo jest sześciu chyba takich w miarę mocnych przeciwników, którzy mają pełną kart, e, Survivor, mm, e, Fusion, Re-, Pro, więc nie będzie to miało większego sensu. No i jak tam widzieliście, no po prostu mam bardzo dużo przegranych. No i myślę, że już nie zdążę po prostu nabić, e, jakichkolwiek punktów, żeby tam przedostać się na miejsce od pierwszego do trzeciego, ponieważ jeżeli będę tam niżej, to nie będę miał większych szans z tymi kolesiami, ponieważ dobrze wiecie, jak do King of the Ring tam dobiera później. O, tutaj Luke Harper, no i Rusev. Dobra, jeszcze tutaj Vagas, Vakas, cokolwiek. Mm, kolejny meczyk. Na razie jeden do jednego, wygrane, przegrane. I jedziemy dalej. I tutaj Eve Marie, która wygrywa ze Stephanie Mac-, McMahon. McMahon. Dobra, Eve Marie. No i kolejny tag team. I tutaj zwycięstwo. No zwycięstwo spokojnie, ponieważ koleś miał tylko same, e, normalne karty WrestleMania. Ja tutaj miałem karty WrestleMania z People's Champion, dlatego, e, udało mi się wygrać, ponieważ dobrze wiecie, że tam karty z tych eventów są nieco mocniejsze od tych normalnych. No i Yokozuna. I dobra, tutaj kolejny meczyk. Zagrajmy z Amirulem. Tutaj trochę kusi tym awatarem, ponieważ no jak ma ten słabszy awatar, to trochę jest się pewniejszym, jeżeli chodzi o pojedynek. No i dobra, tutaj wygrywamy z Brie Bellą.
Eve Marie spokojnie sobie radzi, a tak ogólnie Eve Marie, e, coś, coś tak słyszałem, że ma niedługo zadebiutować w N X T, jak już nie zadebiutowała, ponieważ już trochę nie oglądałem W, więc nie wiem, ale wiem, że ma chyba zadebiutować, więc myślę, że będzie to dość ciekawe. Zobaczymy, jak się pokaże, ponieważ no jak zacząłem oglądać W, to nie pamiętam, żeby ona występowała, chociaż mogłem ją pomijać, ale dobra, nieważne, może być to dość ciekawe. Dobra, kolejna karta i jest to Summer Rae, no i Daniel Bryan. Dobra, teraz cofniemy się, zagramy jeszcze jeden meczyk w Ring Domination, ponieważ tu się załadował, no i po tym otwieramy Fusion Chamber, no i mam nadzieję, że Dean Ambrose, ponieważ no jeżeli nie będzie Dean Ambrose, no to pewnie Classy. No i niestety, bo już dawno Classy mi nie wypadł, więc sądzę, że niedługo może się tak stać. No i dobra, tutaj Ryback. No i tutaj Hulk Hogan. Koleś ma na razie tutaj widzę e, słabe karty. Zaczął z legendarnych, no ale nie wiadomo, co on tam ukrywa. Dobra, Rob Van Dam. Mm, tutaj pokonujemy Rybacka bez problemu. Dobra, mamy już dwa do jednego w kartach, więc przewaga minimalna jest, ale jest. No i kolejna karta. Dobra, tutaj ma Goldusta. Strasznie dużo ma charyzmy Goldust, ale tutaj sobie spokojnie poradziliśmy. Nie wiem, nie widziałem jak, jaką statystykę e, gra wybrała. No i tutaj Hulk Hogan przegra z naszym Brayem Wyattem. Bang. Zniszczony Hulk Hogan. No i już mam pięć kart, więc jest super. Tutaj nie mam jak za... A, mam tutaj jak zaatakować, proszę bardzo. Ultimate Warrior walczy z naszym Rybackiem, People's Champion Edition. Dobra, no i tutaj już raczej powinienem sobie spokojnie poradzić, bez problemu, tak. osiem do jednego. No i dobra. I teraz odsłaniamy kolejne karty. Może teraz zobaczymy, co to jest za karta. No i dobra, tu kolejna, kolejna. I niestety nie mam, niestety. No takie moje szczęście, trzeba będzie jeszcze trochę poczekać. No i dobra, lecimy do Fusion Chamber, zobaczymy, co z tego Fusion Chamber. Albo Dean Ambrose, albo Nikki Bella. Jedziemy. No i naszą kartą Fusion Pro jest Cena. Fuck Cena. Kurna, miałem Cenę przecież. No ale wrzuciłem go do WrestleMania Fusion, ale nie będę narzekał, ponieważ tam A J jest w miarę mocna. No ale wypadł nam Cena, no i będziemy musieli zacząć od początku. Tak jak zawsze to się dzieje w Fusion Chamber.
Dobra, i tutaj jedziemy od commonów. No i mamy Cenę, będzie on chyba, myślę, kartą, którą wrzucę po prostu do WrestleMania Fusion w przyszłości, jak już trochę tych kart WrestleMania zdobędę, więc tak. Dobra, ja myślę, że to już w miarę długi odcinek. Ja Wam dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że tym odcinkiem Wam trochę wynagrodziłem te dwa dni, który, przez które po prostu nie nagrywałem. No i dobra, słyszymy się w kolejnym odcinku, w którym mam nadzieję już będzie wiadomo, kto jest kartą Survivor do wygrania. Siema.